Nowotomyski Kopernik istnieje od sześćdziesięciu ośmiu lat. Szkoła utworzona tuż po wojnie istniała w trzech lokalizacjach. Od kilkudziesięciu lat jej budynek, niedawno odnowiony, mieści się przy ulicy Tysiąclecia sześć. Tu uczęszczają uczniowie, których celem jest zdobycie wykształcenia, rozwijanie zainteresowań, ale także poznanie nowych przyjaciół i określenie swej życiowej drogi. Szkoła daje szansę wyboru kilku kierunków kształcenia.
Klasa politechniczna przygotowuje do studiów technicznych. Nauczane tu matematyka oraz informatyka na poziomie rozszerzonym stanowią podstawę do kontynuowania kształcenia na Politechnice, uniwersytecie czy kierunkach ekonomicznych. Podpisanie umowy o objęciu przez Poznański Uniwersytet Ekonomiczny tej klasy patronatem oraz współpraca z Politechniką Poznańską dają uczniom szansę uczestniczenia w zajęciach i wykładach prowadzonych przez nauczycieli akademickich nie tylko na terenie szkoły, ale także na terenie uczelni. Klasa akademicka zaprasza wszystkich tych, którym bliskie są przedmioty humanistyczne. Tutaj swoje umiejętności zdobywać będą przyszli dziennikarze, prawnicy, socjologowie czy pedagodzy. Rozszerzenie z języka polskiego, historii i wiedzy o społeczeństwie stanowić będzie doskonałą bazę do studiów uniwersyteckich. Dodatkowo w ramach zajęć uczniowie będą mogli uczestniczyć w warsztatach prowadzonych przez wykładowców Uniwersytetu Adama Mickiewicza z dziedziny edytorstwa. Klasa medyczna skupiać będzie swą uwagę na biologii i chemii stanowiących podstawę na wielu kierunkach związanych z medycyną, ale nie tylko. Tutaj rozwijać będą swoje umiejętności przyszli lekarze, weterynarze, ratownicy medyczni, kosmetolodzy. Istniejąca w szkole sala medyczna, cykliczne spotkania z lekarzami, ratownikami i innymi osobami związanymi z tymi dziedzinami wiedzy oraz możliwość realizowania zajęć w szpitalach powiatowych w Nowym Tomyślu i Puszczykowie stanowić będzie solidną bazę dla wszystkich, którzy zdecydują się na ten kierunek. Klasa sportowa to wyzwanie dla wszystkich, którzy w przyszłości chcieliby połączyć pasję z nauką. Założeniem tej klasy jest połączenie zajęć szkolnych z treningiem sportowym prowadzonym przez wykwalifikowanych trenerów sportowych w ramach współpracy z Zespołem Placówek Oświatowych i MUKS Kangur. Dla dziewcząt proponowany jest profil rekreacyjno-sportowy, dla chłopców profil piłki siatkowej. Klasa turystyczna to propozycja dla tych, którzy chcieliby związać swoją przyszłość z takimi obszarami działalności jak turystyka, rekreacja i hotelarstwo oraz praca w organach administracji samorządowej związanej z turystyką. W tej klasie nacisk położony zostanie przede wszystkim na naukę języków oraz geografii.
W szkole można uczestniczyć w zajęciach licznych kół zainteresowań dziennikarskiego, astronomicznego, historycznego czy rowerowego. Swoich sił chętnie próbują w przedstawieniach teatralnych, a umiejętności wokalne rozwijają w szkolnym zespole Kopernik Band. Jeśli Twoją pasją jest fotografia, to warsztaty fotograficzne już na Ciebie czekają, a jeśli bliższa jest Ci medycyna, zaprasza swe progi sala medyczna. A jeśli chcesz poszerzać znajomość języków obcych, nic nie stoi na przeszkodzie, aby wziąć udział w kołach językowych i wymianie międzynarodowej. Niezależnie od wybranego kierunku kształcenia wszyscy będą mogli uczestniczyć w projekcie europejskim Nauki ścisłe w połączeniu z językiem angielskim, szansą młodego pokolenia na lepszą przyszłość, którego celem jest wyrównywanie i poszerzanie wiedzy z matematyki, fizyki i języka angielskiego. Dzięki współpracy szkoły z firmą Esculap H I F A oraz Międzynarodowymi Targami Poznańskimi uczniowie mają możliwość poznawania najnowszych technologii i kierunków rozwoju różnych dziedzin techniki. Kopernik to jednak przede wszystkim uczniowie. To oni tworzą niepowtarzalną atmosferę liceum, to oni biorą udział w wielu inicjatywach, to oni angażują się w liczne akcje charytatywne, pokazując, że drugi człowiek jest wartością najwyższą. Zapraszamy do szkoły, która nie tylko przygotuje Cię do dorosłego życia, ale pozwoli przeżyć niezapomniane trzy lata, znaleźć nowych przyjaciół, odkryć swoje możliwości i rozwinąć pasję.